Afryka dzika, dawno odkryta. Witam, witam, witam kochani. To co? Wczoraj zmieniłem tą formułę, będę kręcił dwa filmy. Jeden film to taki, co tam gdzieś robimy, a drugi to moje gadanko. Czyli co? A, za chwilę będzie trzy tysiące! Dzięki jeszcze raz za wszystkie subskrypcje. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to klik, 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 klik. Dzwoneczek i mamy to. Dzięki po prostu za pomoc w wspieraniu tego kanału. To co? Zaczynamy gadu gadu, czyli czołóweczko i lecimy z tematem. Bęk! Hej, no to ho, ho, ho. Czapeczka jest przygotowana oczy, oczywiście na święta, bo e, będziemy też e, rob, robić święta. Dzisiaj nie wiem, czy już o tym mówiłem, czy o tym nie mówiłem, ale chodzi o to, że o to takie przyzwyczajenie do pewnych, do pewnych sytuacji, do pewnych zdarzeń i tak się nauczyliśmy, wytrenowaliśmy siebie, nabraliśmy nawyku, że odpowiednio do pewnych sytuacji od razu mamy odpowiednie myśli, a co to za tym idzie, uczucia. To tak na początku, a teraz takim prostym moim językiem, jak to mniej więcej wygląda. No, podam taki przykład. Załóżmy, że e, ktoś umarł, e, ktoś umarł, ktoś odszedł, e, no i zbliżają się święta. W tym przypadku na przykład święta, no w Polsce to są jakieś takie, nie wiem, bardzo mocno, mocna tradycja tych świąt, e, święta Bożego Narodzenia. No i teraz ludzie, którzy żyli z kimś, na przykład mąż, żona, nie wiem, czy tam mama, ojciec i w tym roku wam e, właśnie te, tego typu, e, <laughs> tego typu osoba, osoba odeszła. E, to jest bardzo smutna historia. I zobaczcie, co się będzie stało, e, co się, co się dzieje w, w mózgu. Zbliżają się święta i ludzie zaczynają mieć myśli, o Boże, pierwsze święta bez Henka, Krzysia, Kasi, dziadka, babci, męża i tak dalej, i tak dalej. Zaczynają mieć smutek, wchodzą w jakieś depresyjne myśli, bo jak to będzie przy tym Wigilii, gdzie tej ukochanej osoby nie ma. Tylko zobaczcie, spoko, wszystko, wszystko jest okej. Tylko zobaczcie, że jak ja to zawsze mówię, że dwudziestego trzeciego grudnia, dwudziestego drugiego grudnia, pierwszego grudnia, szóstego, siódmego, ósmego, dziewiątego ta osoba też nie żyła. Ale jakoś dwudziestego czwartego grudnia w Wigilię ta, to, że tej osoby nie ma, jest jakieś strasznie bardzo ważne.
Przecież tak naprawdę, jakbyście się zastanowili, to, to jest to samo, że dwudziestego trzeciego grudnia tej osoby nie ma i dwudziestego czwartego grudnia tak samo jej nie ma. To czemu dwudziestego trzeciego grudnia jestem w stanie normalnie funkcjonować, a dwudziestego czwartego nie? No, bardzo prosty mechanizm, dlatego że ktoś kiedyś nas nauczył, jak byliśmy małym dziećmi, celebrowanie świąt, że to jest ważne, że to wspólnota, bo się spotykamy przy tym jednym stole i nadał ważności tej chwili i tym świąt. I więc brak jakiejś osoby w tak ważnym momencie naszego życia, no jest straszny. Jest po prostu straszny. E, czy tego się można oduczyć? To nie chodzi o to, żeby teraz, nie wiem, wow, super, Edka nie ma, bo kurde odszedł i go na święta nie ma, <laughs> będzie więcej kurde karpia. To nie o to chodzi, tylko chciałem wam pokazać, że właśnie tak funkcjonuje mózg. To jest dosyć hardkorowy gdzieś tam e, przykład, ale tak właśnie funkcjonuje mózg. Ktoś kiedyś was czegoś nauczył, a tak w sumie sami żeście się nauczyli, czyli jeśli otaczaliście się jakimiś ludźmi i oni postępowali w jakiś sposób, to dla was stało się to standardem i waszymi myślami i przekonaniami. Co za tym idzie, dzisiaj dokładnie tak reagujecie, że jeśli ktoś robi tak, a nie jak wy zostaliście nauczeni, no to macie złość, na przykład agresję, niechęć, rozczarowanie, kurde. Hmm. A jakbyście żyli w innej rodzinie, ktoś by was inaczej nauczył reagować na daną sytuację, zdarzenie, to co ludzie mówią, by było po prostu okej. To tak jak zawsze mówię, jak ktoś tam mówi, e, bo hejt jest taki sraki, owaki. Ktoś nam kiedyś powiedział, że to, co mówi, to jest złe, co u nas powiedziane, a to nie jest złe. Ja cały czas się uczę tego, że po pierwsze wszystko jest tak, jak powinno być, że ludzie mają prawo do wyrażania swoich emocji, że jedyną osobą, która tak naprawdę dzisiaj decyduje o tym, jak się czuje, jest Adam, który odpowiednio może nadać znaczenia pewnym sytuacjom. Dzisiaj wiem, że lepiej jest dla mnie, dla mojego komfortu, nie muszę ściągnąć tą czapkę, dla mojego komfortu lepiej jest lubić i kochać ludzi. Bo przecież jak kogoś nienawidzę, jak mam jakąś zadrę, no to gdzie, gdzie to całe gówno noszę? No już cały czas jest to ze mną. A jeśli mówię, okej, ta osoba jest okej, po prostu, bo tak sobie cię radzi, to mam spokój, radość, mogę normalnie przebywać i normalnie mogę e, doświadczać tego, co jest, a nie mieć zaśmiecony umysł cały czas tą niechęcią, złością, agresją. Już, no wczoraj mieliśmy właśnie taką sytuację, że bo też to ja nie mówię, żeby wow, teraz wszystko złość, agresja też jest bardzo w porządku w odpowiedniej sytuacji, jeśli coś zagraża waszemu zdrowiu, życiu, waszym biznesom i tak dalej. No wczoraj Gdzieś, gdzieś mieliśmy taką sytuację, bo tutaj ktoś nas oszukał na, na pieniążki za prąd. No i już pozamiatali gościa, czyli użyliśmy, użyliśmy agresji, ale o to chodziło, że jak już wykonał to, czyli e, oddał nam te pieniądze, podłączył nam ten prąd, to ja mogłem z tym człowiekiem sobie potem normalnie rozmawiać, bo została załatwiona sprawa. Dzisiaj już nie mam chęci, bo po prostu wiem, że ten człowiek tak żyje. To co, kończę to moje gadu-gadu. Za chwilę wstawię też drugi film, czyli z naszej wizyty na, a, to był dziewiętnasty dzień na Zanzibarze. Wczoraj właśnie byliśmy na delfinkach, więc zapraszam też do obejrzenia tamtego filmu. Link wstawię też pod tym filmem. Jeszcze raz dzięki za wszystkie suby, dzięki za wasze komentarze, dzięki za to, że do mnie piszecie. To jest dzisiaj dla mnie bardzo ważne, bo to buduje, nadaje tej ważności właśnie temu, że czuję taką więź, relację z wami i to jest super. Ho, ho, ho! Pa!